Siemanko, widzowie. Dzisiaj będziemy grać w Pillars of Fortune. Jeżeli nie wiecie, co to jest Pillars of Fortune, to jest taka jakby gra, gdzie musicie się bridge'ować do ludzi, ich spychać i że walczyć o pierwsze miejsce. To jest bardzo fajna gra, ale pokażę to, jeżeli chcecie wejść na ten serwer z tą grą, to wejdźcie na te IP, które pokazuje się na ekranie, play.craftcube.com chyba, bo nie pamiętam dokładnie, bo ja teraz nagrywam i montuję to, a i chyba jest craftcube.com. Chwila, zobaczymy, i wiem, że chcecie już. O więc przepraszam, nie, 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 nie Zęciak. Geralt! Nie, tylko nie, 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 nie miałem na myśli Zęciaka, tego głupiego youtubera. Tego z tym serwerem Pay to Win. Tylko CubeCraft. Wejdź na play.cubecraft ten.com. Ok? I wtedy macie takie games i tutaj klikacie w Pillars of Fortune i gracie tu. Ale zanim zaczniecie grać, wiecie, zanim otworzycie, będziecie zaczynać już grać. Chwila. Nie wiem, czemu tak wolno. Ja chcę już dołączyć. O. I teraz wam pokażę. Tutaj możemy. O, o kurde, o kurde, możemy to biegnąć. Tam jest woda, tam jest woda. Dobra, bijemy go. Nie! O nie, o nie! Chwila, musimy go zabić. A, on jakiś łatwy. Do zabity. Haha! Nie! A trzeba mieć też troszkę skilla i ciągle to. I teraz mamy tę samą mapę, no cóż. To wbiegamy w to. Dawajcie! Dawajcie! Jest! Jest!
Haha! Jest! Udało się, guys. No dobrze, mamy tutaj. Teraz wam pokażę. Będziemy chcieli. Zaraz się podbudowujemy. Chwila, co to jest? Dolphin. Delfin. Aha. Skaczę. Ło! O kurde! I czasami macie takie szczęście na przykład jak te. A więc dobra. Patrzcie, ja mam. Prawie mam te leginsy. Okej. I teraz mamy tu chyba troszkę trawy. Chyba. I moglibyśmy postawić. O! Nie wiem, nie, i tak to się nam nie przyda. O! Jest mało graczy już. Chwila. Wywalmy się, pozbyjmy się tych rzeczy, bo będziemy kopać drewno. Zaraz będziemy mogli nawet rozkopać wszystko. O nie, nawet się nie przygotowałem. Dobra. Zaraz się do niego podbudowujemy. On tam nam nas kampi, a więc podbudowujmy się do niego i przejdźmy do niego. Wiecie. Zobaczcie. Cyk. Może być pierwsze miejsce. O! No i fart. Mamy ten. A więc jak nas próbuje zabić, możemy... My go raczej zabijemy. Hehe. Nie! Kurde. Bym zginął prawie na tym. Co on na mnie rzuca? He? No. Tak się gra. Aha, i on zrzuci na mnie, zejdzie na mnie. Dawaj! Jest! Jest! GG! GG! Kurde. No. I tak się gra. Dobra. Dobrze. To jest pierwszy raz. Nie wiem, co tam jest. Co to jest za mapa. No i to są chyba Creekings. Wiecie, ten. O! Dropią nam darmowe ten. Ja... Co? To jest najdziwniejsza mapa na świecie.
Jest! No i ta mapa jest przy okazji jakaś kurde dziwna. Jakie mieliśmy miejsce? Piąte. Teraz musicie zostawić subka, jeżeli będę mieć większe miejsce niż czwarte. Jeżeli będę mieć lepsze. O. Nie! Postawiłem tego. Nie! On się bridge'uje w górę. Nienawidzę ich, tych bridgerów w górę, oni są najgorsi. No kurde, i skoczy na mnie, zrobi sobie jumpuje mnie, kurde. Typowi gracze. O, mam zoglina. No cóż. No i skoczy na mnie. Patrzcie, zaraz wam pokażę. Skoczy. No ale zaraz skoczysz na mnie. Już to czuję. On chce to zrobić. I wiecie, zaraz będzie skok. Ale my go odbijemy. No kurde! Patrzcie, jakie to będzie łatwe. A, ej, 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 ej! O! O! No i co powiesz? Nie! Nie! O! Dobrze, obiecałem, ale że nie musicie zostawić suba teraz. Dlatego, że miałem piąte miejsce, miałem mieć czwarte. A więc nie musicie zostawić suba, ale byłoby bardzo dobrze, gdybyście zostawili. Jestem małym kanałem. Staram się, nie chcę robić jakiś ten... Wiem, że nie chcecie. A, głupi filmik kolejny jakiegoś youtubera, kurde, będzie robić ten. Ale ja nie chcę pieniążków z tego wszystkiego. Ja nie chcę kasy. Ja raczej chcę, żebyście śmiali z tych filmików. Nie żeby mi YouTube dawał kasę. Dobrze. Moglibyśmy mu postawić. Ej! Ty! Nie! Co? Ty mały gnoiku. O nie! Ech. Szóste miejsce. Tragedia.
Jakby co, kanał jest family friendly i nie ma przekleństw. O, to jakby ten. Nie ma przekleństw. Zaufajcie mi. Jeżeli tak na tym kanale, może ten, ale co ja robię z moim życiem? Ja ile jest już OBS-ie? No dobrze, mamy. No to ogólnie, dobrze, robimy to znowu. Briefy, do niego liczyłem się. Idę po ciebie, chłopie. Hejka, pisiu. Mhm. On chyba. Nie. Wake up. Oż ty! Widziałem, coś ty zrobił. Nie! Siódme miejsce. Dobra, postaram się pierwsze zrobić. Ech, dobra. Jest Loki. All one must do is log in.
All one must do is log in.
Two to the one, from the one to the three.
Two to the one, to the one, to three.
I'm into drifting and I like to.
I'm into and I like to win. Bridge'ujemy się do siebie. Hejka! No. Bro, będzie bridge'owanie się łóżkowe. Dobra. Tutaj, o! Widzicie? I teraz pokażę wam, jak to się robi. To się tak. Aha. Gdybym tylko grał z kimś, kto ma skilla. Jeżeli, dobra, jeżeli się wygram, jeżeli dostanę miejsce większe niż 3, to musicie zasubskrybować. Ech, i nie, on się bridge'uje w górę, nienawidzę go. All one must do is log in. To the. O, Ravager! <laughs> Dobra, o, bro jest skukowany. Jeżeli. Guys, jesteście tough. Jesteście bardzo tough. By the way. Dobra. Aha. Dobrze, idę po ciebie, wiesz o tym. Hejka. O. Dobra, nie zabiję żółwia, bo wtedy odsubskrybujecie. O. Nie, jeszcze nie jemy żółtego jabłuszka. Uff. Dobra.
Dobra, widzę cię, chłopie. Widzę cię. Hehe. Patrzcie. <laughs> To był mój pomysł. Ale ktoś już to zrealizował. I nie będę trafił, jeżeli to zrobię. Ale wy... O! Ostatni gracz już. Co masz na myśli outside the map? Get out! Nawet nie mogę postawić bloka, tak? O, mogę. A, co masz na myśli? S, S! Dobra, musicie zasubować. Musicie zasubować, ale... Dobra, to jest najgorsza mapa, guys. A więc jesteście ogólnie już jakoś tak w połowie, nie wiem, może troszkę później w odcinku, a już oglądacie i spytałem już was dwa razy o suba. Wiem. I nie będę się już pytać. To wasza decyzja. W sumie ja nie będę was przekonywać. OMG. To jest czemu musicie zasubskrybować. To jest czemu powinniście zasubskrybować. Nie musicie! Nie musicie! Kurde! Musiałeś! Musiałeś, ziomeczku. Ile jeszcze trwa filmik? Dobra. Ostatnią rundę robimy w tym filmiku. I no muszę jednak to wszystko zedytować i nie chcę robić jakiegoś 100 jakiegoś godzinnego filmiku. Nie lubię takich robić, bo wtedy długo się montuje i wy tego nie oglądacie. A więc ogólnie, dobra. Infestus, no dobra. Chłopie, bridge'uję się do ciebie, jakbyś nie wiedział. Okej. Okej. Okej, bro. O, gdybym tylko dostał strzała. Nie mogę w tego wciąż trafić. Chyba już bym... Dobra. Kto tu zrespił Villa? Brawo. O! Dobrze, dziękuję. O nie, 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 nie. Dziękuję za oglądanie mojego filmika. To jest bardzo... Dziękuję za obejrzenie całego filmika. Bardzo respekt dla was. Chcecie pobrać, to jest IP. Wiecie, już chyba mówiłem w filmiku. Tak, mówiłem. A więc dziękuję.
Nagrywam z telefonu audio, jakbyście nie wiedzieli. I dziękuję za oglądanie. No to pa.